Witam serdecznie, z tej strony Bimbaj. Dzisiaj chciałem wam pokazać takie początki mojej taktyki dla was, jaką ja taktyką gram, prostą bardzo, prostą piłką, ale żeby to wszystko miało ręce i nogi, no to będę pokazywał wam tak w krótkich filmikach wszystko po kolei. Nie chciałem wrzucać wszystkiego do jednego wora, bo zginęłoby to wszystko. Także raczej takie mniejsze filmiki z wyjaśnieniem dokładnym tego, co chciałbym wyjaśnić w danym filmie. No to zacznijmy może od w sumie ustawień w grze screena. Takie w miarę to ważne. Nie lubię, jak dużo wyświetla mi się na ekranie. To po pierwsze, wiem, że to są ważne informacje, ale nie dla moich chłopaków. Zaraz wam wytłumaczę. Tego radaru w ogóle kompletnie nie używam, bo gram kamerą Blimp. Kamera jest bardzo oddalona i w sumie radaru kompletnie nie potrzebuję, bo wszystko widzę. Tutaj nazwiska są w sumie graczy, kto tam przy piłce jest, kim teraz biegniemy, to też tego nie używam. Tu mam te kreski ataku i obrony, też tego nie używam, bo mam wszystko automatycznie ustawione, także komputer sam sobie zmienia. Jak mu się tam chce, jak przegrywam, to pewnie daje tam do ataku, jak wygrywam, to do obrony i takie tam. Tak myślę, że u mnie się to kompletnie to nie pojawia. Sobie sam zmienia tutaj te poziomy <laughs> różne. Panowie atakujemy, panowie bronimy, te sprawy. U mnie to jest wyłączone na ekranie. Siłę. Siłę mam, podań, siłę uderzeń. Tak, to pokazuje mi kursor nad głową mojego zawodnika. Dodatkowo wybieram ten kursor, żeby miał nazwisko danego piłkarza. Bo chcę wiedzieć, kim uderzam, czy on ma lewą nogę, czy ma knuckle shota i czy ma prawą nogę. A nie zawsze dojrzę z tej kamery, kim biegnę akurat. To jest takie istotne, szczególnie którą nogę ma silniejszą.
Tu mam kompletnie wyłączoną wytrzymałość, bo mam ustawioną, że automatycznie mi zmienia mój asystent zawodników, którzy mają niską akurat wytrzymałość, staminę. Także to nie potrzebuję, sam mi zmienia po prostu. Ja tutaj kompletnie nic nie robię, ja sobie tylko klikam w piłeczkę na relaksie. Tutaj wynik jest ważny, bo nie wiem, czy wygrywam 10 czy 15 0, to jest ważne, czas, ile do końca. To akurat jest włączone. To mnie kompletnie nie interesuje, kim on tam biega, bo to <laughs> nieistotne. Tutaj przy stałych fragmentach gry, jakieś tam instrukcje, to wam pokażę, jak wykonuję stałe fragmenty w innych filmiku, bo faktycznie cały czas tak samo wykonuję. U mnie nie ma jakichś specjalnych <laughs> cudów odnośnie zagrań. Cały czas tak samo wykonuję. I tutaj cieszynki to mam wyłączone, bo nigdy nie oglądam. No chyba że mój przeciwnik obejrzy, no to ja mu pokazuję, że moja jest ładniejsza cieszynka i też ogląda później 10 z rzędu. To jest takie, ustawienie tego ekranu jest tak chyba mało istotne. Dla mnie są, bo ja nie lubię, jak się dużo dzieje na ekranie. <laughs> Tutaj nie wyjaśnię wam, ale tutaj konfiguracja pada. No wibrację mam na off, no chyba że używacie pada do czegoś innego jeszcze, jak sobie meczek zagracie, no to można na on. Już wasz wybór. Chyba tutaj było, tak? O. Tutaj, gdy atakujemy. Sprint pod R1 mam. Zmianę kursora pod L1. R2 to jest chyba ten finezyjny strzał, tak? Ja chyba ten R2 tylko do tego finezyjnego strzału używam i to też w sumie rzadko, bo nie mam jakichś wybitnych piłkarzy do tego strzału. Chyba tylko do tego. Nie wiem, pewnie jest jakieś zastosowanie jeszcze, o którym nie wiem. Nie używam. No i czasu używam w sytuacjach sam na sam, ale to jak mam dobrą sytuację, gdzieś tam potrafię, mam trochę czasu, po prostu przełożę sobie na silniejszą nogę i po długim, prawda? Taki typowy strzał jak Thierry Henry, nie wiem, czy pamiętacie. On zawsze tak po długim strzelał. Czy to Messi, czy to Neymar. Takie typowe sytuacje sam na sam. Shielda to kompletnie nie używam. Kompletnie, w żadnej sytuacji. Muszę sobie przypomnieć, czy ja tego używam do czegoś. W ogóle tego przycisku nie używam.
Tak, trójkąt używam, trubal, na wypuszczenie swoich zazwyczaj, głównie zazwyczaj bocznych obrońców albo prawego lub lewego CMF-a, AMF-a. Strzał, no to wiadomo. I to też dużo używam, to też dużo używam. No i steruję krzyżakiem, bo wydaje mi się, że bardziej precyzyjne. Może to jest, znaczy nie bardziej precyzyjne. Dla mnie bardziej precyzyjne. Nie używam analoga w ogóle, bo chyba się przyzwyczaiłem do tego krzyżaka. Druga sprawa jest taka, że ja nawet nie robię zwodów, nawet nie umiem zwodów robić. <laughs> Tych analogów nie używam. W obronie. Wiadomo, R1 wiadomo. Też zmieniam matchup. Matchup używam. Tak, matchup używam, no. Bardzo często, praktycznie cały czas w obronie używam matchup. Właśnie to myślę, co tu używam? Tak, w obronie tylko chyba tego używam. Matchup. Tak, tylko matchup używam. Tego nigdy nie używam praktycznie. Czasem jak koleś na swojej połowie podaje do bramkarza i tam się bawi, wygrywa 1-0, jest zadowolony, no to czasem użyję, ale to w ogóle w obronie nie polecam tego, bo gram na kamerze blimp i praktycznie wszystko widzę. Jak ktoś używa podwajania, no to to jest praktycznie widoczne. No. Wiadomo, że gdzieś tego zawodnika będzie miał mniej, jak używa podwajania, prawda? Od razu będziecie widzieć na tej kamerze. Piła od razu leci do wolnego piłkarza. No chyba, że wiadomo, że to nie można tego podwajania cały czas używać, bo zaraz to przeciwnik się skarci, ale mądrze trzeba tego używać w obronie, bardzo mądrze. Dlatego ja tego nie używam w ogóle, bo ja nie umiem mądrze używać. Bramkarzem to praktycznie też nigdy nie wychodzę, bo jak wychodzę, to zazwyczaj więcej błędów popełniam niż nie wychodząc. Tego nigdy nie używam. I z czasem zdrowie, ale taki ślizg raczej na zablokowanie strzału czy zablokowanie podania. I tego też nigdy nie używam. Tak. Tego X i kwadratu nigdy. Trójkąt też staram się nie używać. L2 też praktycznie nie używam. Jak widzicie, można prosto grać i nie używać przycisków, nie? Nawet nie wiadomo, do czego to są. Dobra, do szczegółowych. Tutaj mam ustawione, żeby czas mi pomagało się zmienić na zawodnika.
Ale to takie. No, to takie ustawione mam, takie fajne. I tutaj kursor mam ustawione, tutaj w sumie można wybrać, czy nie mieć, czy w ogóle nie wiem, czy to jest gamepad, numer, tutaj jest pewnie moje imię, ID, czy tam nazwisko, nie wiem, nieważne, ale zawsze używam piłkarza imię, żeby wiedzieć, którą nogą silniejszą ma, co potrafi zagrać, także to zawsze tak mam. No, tu tak mam, w sumie nie wiem, kurwa, czy to kiedyś ustawiałem. Wyjebane po całości, zawsze tak było. I tutaj na pewno tutaj zmieniałem na full, chyba to jest full automatyczne. Tak mi się wydaje, no. Auto assist with bar. Także tutaj jest podanie i siła jest kontrolowana automatycznie. Znaczy podanie. Podanie, znaczy kierunek zagrania, o. Jest dobierany automatycznie siła, ale to tak nie do końca, bo to sami można kontrolować. Tak, ja potrafię to kontrolować. Jak chcę podać gdzieś wyżej, dalej, no to więcej siły. Nie wiem, jakoś to mi się sprawdza idealnie. To nie jest takie w pełni automatyczne, jak się mogło wydawać. Mi się bardzo dobrze z tym gra. Wydaje mi się, że to ja kontroluję. Na pewno nie kontroluję siły, jeśli chodzi o klepkę, bo wciskasz X czy wciskasz trójkąt, on zawsze poda w miarę tak mocno i nie za lekko. Ale celnością, jeśli chodzi o wybranie targetu, do którego ma ta piłka lecieć, no to raczej też musimy sobie pomagać kierunkowym. To już nie jest tak automatycznie do końca. Ale siła to faktycznie jest z automatu. Chociaż czasem robię tam jakieś przerzuty. Muszę chciałbym zrobić przerzut na krótki słupek, no to mniej siły dam, a na dłuższy to więcej i tutaj ja kieruję tą siłą, także to nie do końca tak automatycznie jest. Tego nawet nie używam. Tutaj co można wybrać? Nie wiem, czy ja tego używam. Raczej nie używam.
Może używam, nawet o tym nie wiem. Nieważne. Strzał oczywiście podstawowe. Ja tu nie muszę za dużo wybierać. O, tutaj tego nawet nigdy nie miałem. A tu mi pokazuje takie kółeczko delikatne jest pod zawodnikiem, na którego mogę się przełączyć w momencie, gdy będę widział to kółeczko. Jeśli tego kółeczka nie ma, ja będę wciskał zmianę tego targetu, na który się przełączę, to w sumie nie będę wiedział, gdzie on mi się przełącza. Tak to widzę, jak wcisnę przełączanie zawodników, to widzę, na którego mi się przyłączy. O. To jest bardzo przydatne. Tego nie używałem nigdy. Do dzisiaj nie wiem, co to jest. Nie interesuje mnie to. Easy to easy. No to pewnie poziom trudności. Grasz na easy? Proszę bardzo, no easy. No i chyba tutaj w takim delikatnym odcineczku na temat moich ustawień. Jak widzicie, ja nie jestem wybitnym graczem, ale nawet nie wiem, jak się robi jakieś zwody, nic, ale zawsze, zawsze tą pierwszą dywizję i tam to moje granie jest bardzo przyjemne dla mnie i to chyba o to chodzi w tej piłce. Żeby grać sobie tak, jak chcecie, i nie wkurzać się. To jest najważniejsze. Po co grać w coś, co was wkurza? Tutaj możecie sobie wybrać, jakiego chcecie, nie? Nie, że tylko angielski. Italiano można też, nie no. Kamera blimp. To jest bardzo ważne. To chyba w sumie tyle by było z pierwszego odcinka takiego taktycznego. Teraz chyba następny zrobię odnośnie treningu, jak ja stałe fragmenty wykonuję. Rzuty rożne, rzuty wolne. No i dośrodkowania przede wszystkim. O, dośrodkowania też. No i to tyle będzie w tym odcinku. Później będzie jakieś tutaj na treningu, jak ja to wykonuję. To tyle. Taki krótki odcinek był. Dzięki, pozdrawiam.